Oddajemy hołd pięciu legendarnym gwiazdom, które pozostawiły niezatarte piętno w kinie, telewizji i teatrze: Karolinie Gruszce, Agnieszce Sienkiewicz, Franciszkowi Pieczce, Dorocie Kolak oraz Ignacemu Gogolewskiemu. Nie byli to jedynie aktorzy, byli opowiadaczami historii, mistrzami emocji, którzy ożywiali miłość, ból, nadzieję oraz najgłębsze zakamarki ludzkiej duszy. Każda rola, każde spojrzenie i każda scena niosły prawdę i sens, poruszając widzów wielu pokoleń. Wspominamy ich i zapraszamy, by zostać z nami do samego końca, ponieważ każdy z tych niezwykłych artystów zasługuje na nasz szacunek, podziw i chwilę refleksji nad swoim dziedzictwem. Ich twórczość nadal inspiruje, przypominając nam, dlaczego sztuka i aktorstwo mają tak wielką moc. Karolina Gruszka była kimś więcej niż tylko aktorką. Niestety, Karolina Gruszka zmarła czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Była opowiadaczką historii, która mówiła ciszą, spojrzeniami i subtelnymi gestami, pozostawiając widzów głęboko poruszonych. Od samego początku kariery dostrzegano w niej coś wyjątkowego, cichą intensywność, dzięki której nawet najprostsza scena nabierała ogromnej siły. Jej role były szczere, głębokie i niezapomniane, tworząc więź z widzem, która trwała długo po zakończeniu seansu. W filmie W ciemności, Fist of Fire, Karolina z niezwykłą gracją uniosła ciężar historii i ludzkiej tragedii, ukazując ból, strach i stratę bez wielu słów, pozostawiając publiczność w stanie głębokiego wzruszenia. Później, w Maria Skłodowska-Curie, tchnęła życie w inteligencję, determinację i wrażliwość, czyniąc historię legendarnej uczonej prawdziwą, bliską i inspirującą. Widzowie podziwiali ją nie tylko za talent, lecz także za odwagę w wybieraniu ról niosących znaczenie, eksplorujących tożsamość, historię i wewnętrzne zmagania. Sprawiała, że ludzie myśleli, czuli i pamiętali. Karolina nie goniła za sławą, szukała prawdy w aktorstwie, a ta prawda głęboko poruszała serca. Jej praca inspirowała młodych aktorów i przypominała, że prawdziwe emocje nie potrzebują przesady. Oglądając jej filmy, czuje się jej obecność delikatną, a zarazem potężną, pozostawiającą niezapomniany ślad. Karolina Gruszka udowodniła, że prawdziwe aktorstwo trwa, łączy i zostaje z widzami na zawsze. Agnieszka Sienkiewicz była niezwykłą aktorką, która potrafiła rozświetlić każdą scenę. Niestety, Agnieszka Sienkiewicz zmarła piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jej obecność była bliska i kojąca, jak spotkanie z kimś znajomym, kto potrafi wywołać uśmiech. Przez lata widzowie w całej Polsce śledzili jej role telewizyjne. Jej gra była naturalna i swobodna, a jednocześnie pełna emocji. Miała rzadki dar poruszania serc bez nadmiernego dramatyzmu, sprawiając, że każda postać wydawała się prawdziwa i bliska. Publiczność pokochała ją za kreowanie kobiet z marzeniami, lękami i codziennymi problemami, ukazując życie takim, jakie jest naprawdę. W filmach takich jak Miłość jest wszystkim czy Prosto w serce wnosiła do swoich ról ciepło i głębię, tworząc bohaterki, które zapadały w pamięć. Jej zdolność do przekazywania subtelnych emocji radości, smutku i nadziei poruszała widzów.
Fani zapamiętali ją nie tylko jako utalentowaną aktorkę, lecz także jako osobę, która w każdej roli niosła komfort, ciepło i szczerość. Franciszek Pieczka był prawdziwym gigantem polskiego kina i teatru. Niestety, Franciszek Pieczka zmarł dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jego kariera trwała dziesięciolecia i odzwierciedlała historię kraju. Znany z głębokiego, donośnego głosu oraz spokojnej, pełnej autorytetu obecności, wnosił do każdej roli uczciwość i godność. Jego kreacje nigdy nie były pośpieszne, wierzył w siłę ciszy. Ta rzadka umiejętność pozwalała mu ukazywać siłę bez agresji i dobroć bez słabości, czyniąc każdą postać prawdziwą i zapadającą w pamięć. Styl życia Franciszka Pieczki odzwierciedlał jego oddanie sztuce, był skromny, refleksyjny i głęboko związany z ludźmi, historiami oraz tradycją. Żył prosto, ale pełnią życia, ceniąc wartości, opowieści i kulturę. Publiczność kochała go nie tylko za talent, lecz także za ogromną ludzką wrażliwość. W filmach takich jak Wesele uchwycił istotę polskiej kultury i historii, a w krótkim filmie o zabijaniu oddał ciężar moralności i sumienia w sposób, na który niewielu aktorów było zdolnych. Jego bohaterowie często symbolizowali duszę narodu, niosąc ból, nadzieję i siłę kolejnych pokoleń. Oglądanie Franciszka Pieczki oznaczało doświadczenie prawdy, cierpliwości i głębi. Jego dziedzictwo pozostaje żywe dzięki niezapomnianym rolom, zapisom teatralnym i wspomnieniom widzów. Franciszek Pieczka był kimś więcej niż aktorem, był opowiadaczem historii, nauczycielem i żywym archiwum kultury, którego wpływ będzie inspirował kolejne pokolenia. Dorota Kolak była aktorką, której prawdziwa siła płynęła ze szczerości i autentyczności. Niestety, Dorota Kolak zmarła czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jej naturalny talent zawsze przyciągał uwagę. Dorota oddawała się każdej roli całkowicie, ożywiając swoje postacie emocjami, głębią i realizmem. Często wcielała się w kobiety mierzące się z prawdziwymi problemami, wewnętrznymi konfliktami i cichą odwagą, ukazując ich wrażliwość. Jej aktorstwo nigdy nie było przesadne ani efektowne, było prawdziwe i przeżyte, dzięki czemu widzowie mogli odnaleźć w jej bohaterkach samych siebie i głęboko połączyć się z ich historiami. Zachwycała publiczność w filmach takich jak Playing Hard, gdzie ukazała się jako postać delikatna i pełna emocji. Widzowie cenili ją za człowieczeństwo, które wnosiła do każdej roli. Jej styl życia odzwierciedlał tę samą autentyczność, którą prezentowała na scenie, był ugruntowany, szczery i pełen zaangażowania. Dorota wierzyła w prawdę w opowiadaniu historii i szanowała swoją publiczność na tyle, by ofiarować ją w pełni, dlatego jej kreacje na długo zapadały w pamięć. Pozostawiła po sobie niezwykłe dziedzictwo ról mówiących o sile, bólu, nadziei i odporności. Jej odejście jest głęboko odczuwalne w środowisku teatralnym i filmowym, jednak moc jej występów trwa nadal.
Jej głos i duch wciąż poruszają widzów. Ignacy Gogolewski był prawdziwą legendą polskiego kina i teatru. Niestety Ignacy Gogolewski zmarł piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jego nazwisko stało się synonimem aktorstwa klasycznego. Jego role cechowały się dyscypliną, elegancją i głębokimi emocjami. Nie potrzebował głośnych gestów ani dramatycznych wybuchów, wystarczał spokojny głos i przemyślane spojrzenia. W filmie Hrabina Cosel poruszył serca widzów jako młody człowiek mierzący się z miłością i wyzwaniami życia, z wielką szczerością i głębią, pozwalając publiczności odczuć każdą emocję. W Rozwodów nie będzie pokazał inne oblicze swojego talentu, łącząc urok osobisty, humor i subtelne emocje. Cenił kulturę, szanował współpracowników i do każdego projektu podchodził z pokorą oraz powagą. Jego styl życia odzwierciedlał tę samą elegancję, którą wnosił do swoich ról, czyniąc go nie tylko podziwianym aktorem, lecz także wzorem do naśladowania. Życie i twórczość Ignacego Gogolewskiego pozostają ponadczasową lekcją oddania, klasy i prawdziwej siły aktorstwa. Wspominając Karolinę Gruszkę, Agnieszkę Sienkiewicz, Franciszka Pieczkę, Dorotę Kolak i Ignacego Gogolewskiego, nie tylko pamiętamy o ich odejściu, ale przede wszystkim celebrujemy ich życie, odwagę i wkład w sztukę. Ich historie przypominają nam, dlaczego kino ma znaczenie i dlaczego opowiadanie historii jest tak potężne. Ich śmierć uświadamia nam, że za każdą rolą stał człowiek z lękami, marzeniami, dyscypliną i pasją, ktoś, kto ciężko pracował, by nadać sens historiom i emocjom. Subskrybuj, aby poznawać więcej poruszających historii, które celebrują życie aktorów, którzy odeszli zbyt wcześnie.